Witam wszystkich serdecznie. Z tej strony Gamingowy Wojciech. Na waszych ekranach widzicie raz, że troszeczkę zmienioną drużynę, o czym opowiem wam za chwilę, co tu się dokładnie wydarzyło. Dwa, jest to mecz o elitarną dywizję. Jak widzicie, gramy sobie tutaj Hiszpanami. Oczywiście wszystkie zasady serii zostają te same, jednak zdecydowałem się na samym początku zmienić jednak nację, którą sobie rozpoczniemy, gdyż Brazylijczykami jest taki mały problem, że większość kart, która jest tania, jest dosyć kiepska, średnia i można powiedzieć nie mają najlepszych umiejętności, a już te karty dobre kosztują niebotyczne sumy. Dlatego też zmieniliśmy sobie na Hiszpanów. Jest to nacja, którą chciałem tak naprawdę zacząć tą serię, jednak w momencie, kiedy właśnie ten pomysł wpadł mi do głowy, po prostu ta nacja zbytnio nie miała obrońców, a jako że właśnie pojawił się pan Piqué, to mimo tego, że wiedziałem, że nie dostanie on upgrade'u, że raczej Bayern ich zje w Lidze Mistrzów w tym ostatnim spotkaniu, to niemniej jednak karta jest naprawdę bardzo dobra i jest w moim ocenie jednym właśnie z lepszych obrońców środkowych obecnie. Także jak widzicie, mamy tutaj <laughs> wiele ciekawych nazwisk. Ostatnio pojawił się również Lucas Vazquez, który już zdążył dostać upgrade'a. Mamy tutaj Davida Silva, mamy tutaj Iago Aspasa, mamy tutaj Fernando Morientesa, który jest naprawdę ciekawym zawodnikiem. Troszeczkę jest, że tak powiem, drewniany, troszeczkę czuć jednak, że jest on toporny. Mamy tutaj wspaniałego środkowego pomocnika defensywnego, czy też box to boxa, jakim jest Marcos Llorente. Mamy jednego z moich właśnie ulubionych w tej Fifie bocznych obrońców, pana Jesusa Navasa. Młoda gwiazda Barcelony, która niestety jest trapiona dużą ilością właśnie kontuzji, czyli pan Ansu Fati. Bardzo ciekawie się tym gra, szczerze mówiąc, staram się właśnie tą formacją, jakiej tutaj używam, to jest najczęściej 4-1-2-1-2 szeroko, które już się pojawiało na kanale, jednak zostało ono delikatnie zmodyfikowane, żeby jak najlepiej właśnie chodziło z tą drużyną. Formację też i taktykę pokażę Wam na samym końcu tego filmu, także jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście Wam to pokażę, ale chciałbym tylko zaznaczyć, że wymaga to dosyć specyficznego stylu gry i nie spieszenia się, żeby ta formacja w jakiś sposób działała. Za chwilkę jeszcze przejdziemy sobie do widoku drużyny, pokażę Wam, czym tam handlowaliśmy i pokażę Wam nagrody za FUT Champions. Drużyna prezentuje się następująco, ale każdy, kto zagrał w tą grę więcej niż <laughs> kilka spotkań, właśnie jeżeli chodzi o Rivals, dobrze wie, że największym problemem najprawdopodobniej tego zespołu będzie pan Sergio Ramos, który jest stanowczo za wolny. Dlatego musimy tutaj teraz oczywiście podjąć sobie jakieś decyzje. Oczywiście jestem otwarty na wszystkie wasze propozycje, oczywiście jeżeli <laughs> umieścicie je w komentarzach, przeczytam, wezmę pod uwagę. Moje propozycje są dwie tak naprawdę.
Albo zostajemy przy Hiszpanach, wciskamy tu jakieś ikony i żyjemy z tym Sergio Ramosem, staramy się tutaj po prostu urzeźbić. Mimo właśnie takiego zespołu, tak ten zespół wyglądał, oprócz Iago Aspasa, gdyż na poprzedniej lidze weekendowej był tu jeszcze Baby Fernando Torres. I tak czy siak wbiłem tą dywizję drugą i to z całkiem niezłym bilansem, bo tam było, skończyłem 12-5, także tutaj było bez większych problemów, takim można powiedzieć dosyć bardzo tanim składem, jeżeli chodzi o realia, gdyż mamy już, który dzisiaj jest 15 grudzień? Tak, mamy dzisiaj 15 grudnia, taka drużyna za, nie wiem, 200, może 300 tysięcy, to myślę, że każdy może sobie na coś takiego pozwolić. Grając od samego początku, oczywiście jest to nowe konto, no ale pomijając ten fakt i ewentualnie co możemy tu zrobić, to pojawiła się taka propozycja w komentarzach pod poprzednim filmem od Mateusza, żeby tutaj właśnie powciskać jakieś gwiazdy z Ligi Hiszpańskiej. Póki co oczywiście Ronaldinho przyjdzie później, już pod tego Ronaldinho moglibyśmy sobie zrobić chociażby Viniciusa Juniora w wersji Player of the Month, który ma naprawdę bardzo, bardzo ciekawą kartę z fenomenalnymi statystykami, który naprawdę mógłby się tutaj wpasować jako, można powiedzieć, gwiazda tego zespołu, zanim jeszcze przyjdzie ten Ronaldinho. I chciałbym, żeby tutaj pojawił się Xavi, ale w dalszym ciągu czekam troszeczkę na jego prima, żeby zobaczyć w jakim przedziale cenowym ta karta się pojawi. Na pewno na początku będzie droga, ale myślę, że dosyć szybko powinien on spaść. Dajcie mi znać, jakie wy macie propozycje, co byście chcieli zobaczyć w tej drużynie lub proponujcie mi zawodników, których byście chcieli, żeby się tutaj pojawili. Skład oczywiście widzicie. Na ławce rezerwowych jeszcze jest pan Luis Milla, którego sobie zrobiliśmy. I też jest naprawdę bardzo, bardzo fajnym zawodnikiem, ale jako że mamy tego Vasqueza, to właśnie ten Vasquez gra naszego SPO w 4-1-2-1-2, a pan Lorente, jako że ma wysokie pracowitości w ataku, o, nawet nie ma, <laughs> ma średnią pracowitość w obronie, to gra naszego SPDK. Także podsumowując, czekam na wasze propozycje, proponujcie, co z tym składem ma się wydarzyć dalej. Jeżeli chodzi o monety, mamy obecnie około 800 tysięcy, jak wszystkie karty się sprzedadzą, obecnie 624. Jeszcze Wam na szybkości pokażę, co tutaj się odbywa chociażby dzisiaj. I połapaliśmy sobie troszeczkę kart, a raczej milioner połapał, gdyż ja się za to obecnie nie biorę, gdyż po prostu nie mam na to zbytnio czasu. I brane te karty są mniej więcej po 17 tysięcy i mniej i sprzedawane po 19, 19,5, także po podatku mamy gdzieś z 1000, 1500 monet na każdej karcie. No i z takimi budżetami, takimi metodami musimy się tutaj męczyć. Jest to dosyć żmudne oczywiście, żeby te wszystkie karty wysnajpić. W kolejnym odcinku pokażę Wam, jak snajpić karty na webapie, gdyż jest to dużo prostsze i dużo szybsze, tylko wymaga delikatnego opanowania i wymaga komputera. Od nas, czy to laptopa, czy to komputera. Nie robimy tego na telefonie, nie robimy tego na konsoli, gdyż każdy <laughs> bot po prostu nas wyprzedzi, a na komputerze jeszcze mamy jakąś realną szansę, żeby z tymi botami powalczyć. Za chwileczkę jeszcze gdzieś zobaczycie tutaj Jakieś listy transferowe, o widzicie, wpłynęły jeszcze kolejne monety. I przejdźmy sobie jeszcze do nagród za fut Champions za rangę drugą. Jeśli chodzi o nagrody, jak już wspominałem, udało się tą rangę wbić w dosyć prosty sposób. Jak już wspominałem chyba wcześniej, był ten bilans, to był jakieś 12-5, także było jeszcze sporo zapasu. Nie martwiłem się zbytnio o to, że tego się nie uda wbić. I wydaje mi się, że jeżeli chodzi o wbicie właśnie rangi drugiej, to jest to dosyć, dosyć proste. Piki bardzo fajne, wysoko ocenione, dlatego na pewno na jakiegoś chociażby może Viniciusa, jeżeli będziecie chcieli go zobaczyć w tej drużynie, to na pewno się przydadzą. Także najniższy pik oceniony na 83, także bezproblemowo. Jeżeli chodzi o paczki, też nie było, wydaje chyba najgorzej z tego co pamiętam. W dalszym ciągu czekam właśnie na te sławne szczęście na nowym koncie, gdzie trafimy jakąś <laughs> bardzo drogą kartę i najprawdopodobniej dzisiaj porobię jeszcze wszystkie właśnie zaawansowane SBC, jako że mamy tych pieniędzy dosyć sporo na tym koncie i może porobię jakieś SBC ligowe i wszystko to wrzucimy sobie właśnie w kolejny odcinek i również wrzucimy sobie wtedy o te snajpienie na webapie w kolejnym odcinku i pewnie na tym to się głównie skupi. No i oczywiście jeżeli podejmiecie jakieś decyzje dotyczące drużyny, to oczywiście będą debiuty. Co w kolejnej paczce? W kolejnej paczce znowu walkout, także nie najgorzej, zawsze to jakieś pewne pieniądze. Mamy Foderka, mamy pana Riyada Mahreza, którym chyba nawet jeszcze nie zagrałem w tym roku. Jakoś nie zdarzyło mi się panem Mahrezem zagrać. I jeszcze dwa informy, także kolejne 20 tysięcy. Chociaż wydaje mi się, że pana Alexa Moreno to chyba już zdążyłem na coś przepalić, na jakiegoś, chyba na kartę 84+, ale wam tego nie pokazuję, bo nic tam nie poleciało. Chyba to była nawet jakaś karta 84. Chyba to był Ginter, o ile się nie mylę, także nic ciekawego. Niestety dalej czekamy na to swoje legendarne szczęście, jak już wspominałem. No i paczka z informami. Stwierdziłem, że nie chce mi się na to czekać do środy, czyli w sumie do dzisiaj. Otworzyłem to od razu, zawsze to pełne 30 tysięcy, które zawsze można później przerobić na jakieś inne, <laughs> na jakieś właśnie więcej monet. I gdyż tego cały czas potrzebujemy, nie ma tutaj sensu właśnie na liczenie, że nagle trafimy z takiej paczki jakąś kartę za milion. I tutaj już kolejne listy transferowe. Oczywiście nie są to wszystkie listy transferowe, bo nie wszystko udaje mi się nagrać między tym, co milioner obraca. Bardzo często tych kart jest masa i po prostu on, zanim ja to zdążę to nagrać, gdyż bo jak powiedzmy nie ma mnie w domu, on po prostu musi to usunąć, żeby się wziąć za kolejne. Była próba z kotwicami, która nie do końca wypaliła, był Kimpembe obracany na takiej samej zasadzie jak te karty, które pokazywałem Wam wcześniej, brany 2000 taniej, opitalany później, w innym momencie dnia 2000, za 2000 drożej. Był jeszcze Fernando Torres, jak już wspominałem wcześniej, właśnie w naszej drużynie na ligę weekendową, również bardzo fajnie się spisał, bardzo fajna karta, za 200 tysięcy, całkiem nie najgorszy napastnik. Tutaj Dembele brany również za mniej więcej 3000, do 3000, później sprzedawany za 4 i tam jeszcze jakiś Kyle Walker, który się w pierwszym momencie nie sprzedał.
Na sam koniec jeszcze szybko przelecimy sobie przez taktykę. Nie będę Was tutaj za długo zanudzał. Są tutaj kosmetyczne zmiany, delikatnie, żeby dostosować to do tej drużyny. Jeżeli chodzi o część taktyczną, wydaje mi się, że niewiele się tutaj zmieniło. Nie do końca pamiętam, co było w filmiku, który wrzucałem gdzieś tam na początku FIFA. I mamy tutaj styl defensywny oczywiście zrównoważony. Nie możemy sobie tutaj pozwolić na jakieś dziwne formy pressingu, gdyż nasza obrona jest po prostu za wolna. I mamy tutaj 45 na 60, powolne konstruowanie akcji i posiadanie piłki. Po hiszpańsku staramy się grać. Nawet nie najgorzej to wychodzi. Nie, mi osobiście sprawia to nawet sporą przyjemność, właśnie takie klepanie piłki i bardzo przyjemnie mi się tym grało. 45 szerokości, 5 jeżeli chodzi o zagęszczenie szesnastki. Musicie pamiętać, że to jest tylko i wyłącznie jeżeli jesteście w sytuacji, gdzie możecie właśnie dośrodkować w pole karne, wtedy właśnie wasi zawodnicy będą wbiegali. Jeżeli po prostu klepiecie sobie gdzieś przed polem karnym, to nie powinni oni się zbytnio w te pole karne pchać. Jeżeli chodzi o rzuty rożne i rzuty wolne, absolutnie zależy to od Was. I jeżeli chodzi o instrukcję, nasz zawodnik, jeżeli chodzi o napastników, bardziej zwinny, który potrafi coś podryblować, mimo tego, że Iago Aspas nie jest jakiś niesamowity w tym elemencie gry, to <laughs> no jest on moim, można powiedzieć, takim trochę dryblerem. I ustawiamy mu tylko i wyłącznie wybiegaj za plecy obrońców. Jest on delikatnie szybszy niż właśnie Fernando Morientes i całkiem nieźle w tej roli się spisuje. Jeżeli oczywiście macie lepszych zawodników, no to tym lepiej. Jeżeli chodzi o naszego zawodnika typu drzewo, jeżeli takiego macie, to możecie mu ustawić coś takiego, żeby trzymał się środka i grał na szpicy, wtedy będzie on się ustawiał blisko obrońców, będzie, jeżeli wyślecie właśnie, poślecie do niego podanie, najlepiej jest się zastawić i właśnie zobaczyć, co zrobi obrońca przeciwnika i postarać się obrócić i po prostu strzelać. Także kryj środek i graj na szpicy. Jeżeli chodzi o naszego SPO, który jest tutaj naszym box-to-boxem, nie jest on, <laughs> broń Boże, zawodnikiem jakimś mega ofensywnym, gdyż właśnie jeżeli chodzi o fazę w obronie, ta drużyna będzie się zawsze ustawiała w 4-4-2, co jest dosyć, dosyć fajne, dosyć przyjemne i właśnie to jest taka duża siła tej formacji. Jeżeli chodzi właśnie o niego, to zwracaj się do obrony i wbiegaj w pole karne przy dośrodkowaniach. Nic więcej tutaj nie ustawiamy. Jeżeli chodzi o naszych bocznych pomocników, tutaj już musimy im tych wytycznych troszeczkę nadać, gdyż jeżeli nic tutaj nie ustawimy i będziemy grali te posiadanie piłki właśnie i powolne konstruowanie akcji, to często są oni poza grą, dlatego ustawiamy im wracaj się do obrony. To jest raz, żeby osiągnąć te 4-4-2 w obronie. Dwa, żeby ścinali do środka i żeby wybiegali za plecy obrońców i wbiegali w pole karne przy dośrodkowaniach. Na jednym i na drugim mamy dokładnie to samo. Jeżeli chodzi o naszych bocznych obrońców, tutaj zostajemy z tyłu i właśnie jeżeli chodzi o typy biegów, właśnie Ustawiamy mu overlap, żeby jeżeli już go wyślemy, żeby wybiegał właśnie, żeby nam troszeczkę pomógł w ataku, to zawsze będzie on się trzymał w blisko linii bocznej boiska i nie będzie starał się pchać chociażby między tutaj Jordi Alba, jeżeli ustawimy mu właśnie ta inverted, będzie się pchał między Davida Silva a Lucasa Vazqueza, czego póki co nie chcemy, aczkolwiek zastanawiam się, żeby to delikatnie przetestować i nasz SPD przecina linię podań, zostaje z tyłu i kryje środek. Jest to nasz taki, można powiedzieć, Busquets za najlepszych lat. I jeżeli chodzi o środkowych obrońców, nie ustawiamy tutaj absolutnie nic i na bramkarzu również nie ustawiamy nic. Tak jak wspomniałem już wcześniej w tym filmiku, na pewno nie jest to formacja dla każdego, na pewno wymaga ogarnięcia i przyzwyczajenia się, ale wydaje mi się, że jest to jedna z lepszych formacji, jakimi grałem. I z tą formacją można pokonkurować naprawdę z każdą inną formacją, jednak po prostu czasami wymaga właśnie delikatnego zrozumienia i można powiedzieć dostosowania się do tego, co robi nasz przeciwnik. Jeżeli chcecie, możecie wypróbować, zobaczyć, jak Wam to pójdzie. I jedno, co mogę Wam powiedzieć, to tą formacją nie należy się spieszyć. Nie jest to formacja, którą będziemy przebiegać przez naszych przeciwników, a będziemy sobie właśnie starali się grać w miarę inteligentnie i tutaj musimy bardzo, <clears throat> bardzo często sami wysyłać naszych zawodników do wybiegania do przodu, o czym pojawił się już poradnik na kanale, także jeżeli chcecie, możecie sobie również obczaić tamten poradniczek. I na dzisiaj ode mnie będzie to tyle, gdyż ten filmik i tak już jest dosyć długi. Widzimy się w kolejnym odcinku. Czekam na Wasze propozycje, a jutro, maksymalnie pojutrze, pojawi się bardzo istotny poradnik, ale to o czym on będzie, to już zostawię sobie właśnie jako niespodziankę dla Was. Dziękuję wszystkim serdecznie. Do usłyszenia w kolejnym materiale.